Zaprezentuję Wam tutaj troszkę e, pociągów sri lankijskich. Aktualnie znajdujemy się w klasie trzeciej, czyli, czyli tej e, najtańszej. Jest to taki ich narodowy przewoźnik. Sri Lankan Railway. Tak wygląda klasa trzecia. Tu mamy takie miejsca trzyosobowe. I tutaj dwójeczka. Tu. Hi! Dobra, w trzeciej klasie mamy miejsce, gdzie można sobie kupić coś do jedzonka. I wchodzimy do klasy drugiej. Tu już się robi troszkę bardziej ekskluzywnie, że tak powiem. Fotele wyglądają w ten oto sposób. Są bardziej miększe. I są już podwójne. A tak wygląda klasa pierwsza. <laughs> Zamykamy. I my za takie miejsce w klasie drugiej płaciłyśmy szesnaście złotych za dwie osoby. Czas przejazdu było to prawie jedenaście godzin. Także myślę, że spoko. Ale było to bez rezerwacji miejsc. Czyli albo się uda, albo się nie uda. Tutaj płaciłyśmy już siedemdziesiąt złotych. Jest to klasa trzecia, no ale rezerwacja miejsca, także troszkę więcej. A klasa pierwsza jest w granicach stu do stu dziesięciu złotych. Eee, mówimy o trasie jedenastogodzinnej. jedenastogodzinnej. A, jeszcze wam pokażę zaraz kibelek, jak wygląda. Chodźmy.
Tu mamy miejsce takie na bagaże. A kibelek wygląda tak. Trochę śmierdzi, ale to nic. Jest miejsce, żeby umyć rączki. Okno otwarte. Kibelek. I wiadomo, zamiast papieru używamy tego. I jeszcze taka ciekawostka, w klasie pierwszej mamy normalną klimę, a w klasie drugiej oraz trzeciej takie wiatraczki pomagają nam przetrwać lankijskie upały.